Jestem bezpieczna. Każdym dniem coraz lepiej radzę sobie w nowych sytuacjach. Inni ludzie są do mnie przyjaźnie nastawieni. Zawsze znajduję bratnią duszę, z którą mogę nawiązać nową przyjaźń. Wyzwania mnie rozwijają. Staję się coraz bardziej zaradna i samodzielna. Mam prawo do swoich emocji i wszystkie są ważne. Mam prawo wybierać osoby, z którymi czuję się dobrze i swobodnie. Daję sobie czas na oswojenie się z nowym miejscem i nowymi ludźmi. Kiedy potrzebuję spokoju, znajduję przestrzeń, by pobyć sama ze sobą. Obserwuję i poznaję nowe sytuacje we własnym tempie. Angażuję się w nowe aktywności wtedy, gdy poczuję chęć i gotowość. Otwieram się na nowe znajomości z ciekawością i spokojem. Mam prawo do radości, zabawy i własnego zdania. Przyciągam do siebie pozytywne osoby i dobre sytuacje. Opiekunowie są po to, żeby mnie wspierać. Mogę się do nich zwrócić, gdy coś mnie martwi. Każdym wyzwaniem jestem coraz silniejsza. Jestem dumna z siebie. Mam prawo do zabawy. Jestem radosna. Śpię spokojnie, bo wiem, że jestem w bezpiecznym miejscu.
Jestem lubiana. Jestem wartościowa. Zasługuję na to, co najlepsze. Jestem szczęśliwa.